Siemaneczko, z tej strony LolTroll, a to jest kol- pierwszy odcinek z...
Ej. Źle wyszło mi.
Ja nagrywam ca- cały czas Mini wa- y, Mini Wars.
To źle wyszło, wiesz. Nie ma.
I to jest nowy tryb na serwerze Jaś M C.
Dobra, nie mów. O, ma, on ma już crafting, on ma już crafting. Po co ty tego wykopałem?
Ja nic nie wykopałem.
Chodziłem diaksy szyb-, najszybciej od nas.
I w tym trybie o to chodzi tak jakby yy, The Walls.
Musimy tutaj jakby D-Walls, tylko że nie dropi. No i tutaj trzeba trochę pokombinować.
I nie mam drewna.
Masz drewna, to ja ci mogę... Jak to nie jest drewno? Ja od razu zbieram drewno i nic więcej.
Daj mi jeden pa-, jedno drewno, bo nie wykopałem, bo, nagry-, bo musiałem się ogarnąć z nagrywaniem.
Matko, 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 matko. Yy, szybko, więcej tego kobla, więcej tego kobla i może ja będę miał tylko deksa. No idź stąd. Szybko, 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 szybko.
I w przyszłym odcinku może będziemy z M R Minecraftem nagrywać, ale jeszcze nie wiadomo.
Jak to się mówi, jeszcze nikt nie wiadomo. Drewniany kilof ci wywalę. To trzeba pokopię. Kopię, kopię, kopię. Ej, on opuścił, myślałem, że opuścił grę. Nie kop tych diaksów. Dawaj, daj, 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 daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to, to będzie moje, to będzie moje.
Kopię, kopię, kopię.
Jestem zły dla widzów, jestem zły dla widzów, jestem zły dla widzów. Enderman się zrespił! Dodaj go, dodaj go, dodaj go, pomóż mi, pomóż mi, Loltrol, pomóż mi! Ender, Enderman tutaj zrespił.
Wiem, widziałem. To był Slenderman.
Slenderman.
Masz, masz, masz.
Albo ja mam tego teksturpaka, albo to był Slenderman, nie wiem.
To, to nie był Slenderman, to był zwykły Enderman, a ty masz takiego tekstu.
Czy to się rozkopie? Nie.
O, diaks, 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 diaks jest mój, diaks jest mój. Diaks jest mój. Mogę ci rzucić ten kilof.
Ja muszę szybko, gdzie jest żelazo, żelazo?
Ja już wykopałem z tym drzewo. Tu jest żelazo. Ile masz żelaza?
Ja mam mało żelaza.
Ja już ten diaks wykopałem, wiesz. O, kolejny, tu jest ten diaks mój. Mam te dwa diaksy. Idę po tego... Gdzie był ten diaks nad, la nad lawą?
Gdzie jest diaks? Ty nie zna-, wiesz, gdzie to jest.
Mam trzeciego diaksa.
No, spoko.
Czwartego diaksa.
On ma szczęście.
Mhm. A teraz nie poszło mi gorzej.
Dobra, ja już mam. Y, a on ostatnio dednął, jak testowaliśmy tą grę.
Tak, bo nie wiedziałam, o co come on.
Nie, ty wiedziałeś, ale podpaliłeś się lawą.
No, ale na początku to nie wiedziałam potem, o co w ogóle chodzi. Tego, tak samo jak jedna dziewczyna to z nami gra. Więc jak ten gość, jak on się nazywa? A, nie, Marcel coś, tysiąc dwieście dwadzieścia dwa.
Więc pozdrawiamy go.
Tak, pozdrawiam widza. I
Ale on nie jest naszym widzem.
może jest, ale raczej nie, bo wygląda na porządnego chłopaka. <laughs> Powinien.
Porządnego.
Powinien oglądać lepiej fajnych ludzi niż my.
No.
A Raziego.
My jesteśmy słabi. I...
Jest.
Więc my tutaj będziemy kopać.
O, węgiel, trochę węgla, trochę węgla.
Co?
O, żelazo, żelazo, żelazo. E, Michał, właśnie, ja nie, ja nie umiem nagrywać więcej niż piętnaście minut.
Czemu?
Bo ja to chciałam ustawić, ale to mi nie działało. Potem właśnie na tych D-Wallsach...
piętnaście minut, ja nagrywam więcej.
Nie, bo ja, ja, ja nagrywałam, ja nagrywałam piętnaście minut, to na, na YouTube nie chciało wejść.
Ja mogę osiemnaście nawet.
Myślałem, że można maksymalnie na piętnaście minut, więc nie wiem, o co kamam.
No to musisz sobie to ustawić.
Ale to ustawiałam, ale na YouTube mi to pisało.
No, musisz to ustawić na YouTubie.
Na YouTube ty to ustawiłeś?
Yy, no my tam coś chcieliśmy.
Gdzie ten gość w ogóle poszedł? On gdzieś na dół polazł.
No bo lepiej, bo tam są diaksy.
Skąd wiesz?
Żelazo. Żelazo.
Też, też pójdę na dół. O, ej, ja po prostu pokopałem, jakie ja mam szczęście, pięć...
Ja tam koło bedrocka jest.
Ja mam pięć diaksów.
Pięć diaksów, to sobie miecz zrób.
Na razie nie robię.
I kilof.
Wiecie, na razie nie wiem, o co kaman w tym trybie, bo jeszcze nie, nie doszli mi do końca tego trybu.
Diaks, diaks.
Matko, masz jednego.
No ale nie rób nic głupiego, jak skończysz nagrywać, a będzie dalej trwać arenka.
Czemu?
Bo ja chcę to wsadzić na YouTube.
O, kolejny diaks. Ja mam jakieś szczęście, ja kopię po prostu sobie tak prosto, prosto. I diaks, diaks. Matko.
Szukam diaksów. Byle czego szukam. Dużo mam żelaza, już pięć mam żelaza.
Tak mało!
No bo ja zawsze się spóźniam, bo ty tam musisz ogarniać nagrywanie.
Ja mam dziewięć. Jeszcze mam dziewięć mam. I teraz
Sześć.
nie wiem, gdzie to może być tak jeszcze raz.
Ja tu szukam sobie. O nie, mam siedem już. Hmm.
Też warto zbierać złoto, bo tu dużo złota, a potem nawet może, może będzie dało się zrobić koksę.
Fajnie. No.
Ale wątpię.
A ile, a gdzie tu pisze, ile mamy czasu?
Nie wiem, ja nie wiem, o co w tej grze chodzi. Ja nie wiem, czy to się potem będzie...
Ej, a tylko dwie drużyny walczą, bo w dwóch, y, a, y, w dwóch drużynach y,
A no, i jeszcze... Nie, są trzy drużyny, bo czer czerwonych.
czte, czterech jest.
Ej, a u nas jest dwóch.
Ej, ja się dokopałam do końca świata.
U nas jest dwóch, ej! U nas jest dwóch, bo tego gościa już nie ma chyba. Bo jeżeli wziąłeś, tak?
No.
To ich jest, znaczy jest dwóch. Niebieskich zero, żółtych zero, a czerwonych trzy. Oni mają lepiej.
Czy my mamy... No oni... Ale teraz ten gościu musiał wyjść.
No, wcześniej, wcześniej był.
Hmm, szkoda. Mamy słabsze, y, słabszą drużynę.
Ale w ogóle ja myślę, że potem trzeba pójść do góry i się nawalać, ale nie jestem pewny. Wiesz, tutaj trzeba dużo szukać, bo jak, jak ja widziałem u polskiego pingwina, co to nagrywał, ale
Ale ja nie wiem, ale ten tryb dopiero powstał.
ale nie tutaj, człowieku, to już kiedyś było. Nie widziałem, to już pingwin nagrywał kiedy.
Aha.
To jesteś ty? Tak, to jesteś ty.
Tak, to jest dopiero.
Sześć diaksów. <clears throat>
Sześć diaksów, ja mam jednego.
Ma, ty się kopiesz na dół? Czekaj, co w ogóle... Wiesz, że tu że mogą być ukryte skrzynki.
Nie, to chyba nie jest, nie chodzi ci o ten tryb. Tobie chodzi o level z P V P.
Nie ten, nie ten.
Ej, ale ten gościu mógł, uma, y, mógł ten spadnąć z tego.
Ale widziałeś u polskiego... O, to jest ty, czy to?
Tu jestem ja.
O, cześć. Diaks kolejny.
Jak ty masz takie szczęście? Ja ani, ani jednego, mam tylko jednego diaksa, a mam jedenaście żelaza.
A ja szesnaście.
Jeszcze jeden ten, y, jeszcze jeden diaks i będzie dobrze.
Twoja mama wyszła.
Nie.
Tak.
Nie.
Mi pisze, że e, twoja mama wyszła.
Gdzie?
Na kompa. Na, na Skype'a.
Aha! A mi nie pisze.
Nie. Nie wiem czemu.
Możliwe, że tata wyszedł na komputer. A, no teraz mi pisze, moja mama wyszła.
To ja miałem szybszy, szybszy mają. Bo to trzeba coś internet szwankuje. Bedrock już jest tam. Ty, ty już się dokopałeś do Bedrocka, czy nie?
Ja już dawno się dokopałem. Ja tam zrobiłem kilka kun-, tuneli.
Ale na, sam, na dół.
Zrobiłem kilka.
Ja sobie już robię klatę.
Ja jeszcze trochę pokopię.
Klatę, o patyki.
Ej, będziesz taki dobry i zr-, dasz mi jednego diaksa?
Nie wiem. Jakby byliśmy w oddzielnej drużynie, to by, to byś nie miał szans. Ja już mam prawie cały, ja, sobie, ja już mam większość.
To dasz mi jednego diaksa?
Yy.
Żeby miałem chociaż mieczyk diamentowy.
Ty nie masz, naprawdę, no to pokopaj sobie. Ja ci dam.
No ja, wiesz ile ja tuneli przekopałem i nie umiem znaleźć.
Ja kopię po prostu.
A mi się za chwilę skończy żelazny kilof.
Mi też się zaraz skończy. Ej, naj, najgorsza, najbliższa osoba to jest pięćdziesiąt metrów blondi. Ale fajna ksywa. Ale skąd mi wyczasz, nie wiem w ogóle jaka. Yy.
Tylko żelazo. szesnaście żelaza.
Za.
Skończył mi się.
Czekaj. Co?
Skończył mi się już kilof.
Skończyć klub.
Diam-, yy, żelazny.
Ja powiedz, że ja nie jestem głodny i... No, po prostu, że nie jestem głodny. Bo moja babcia teraz gadała, więc przepraszam was za to. Jaskinię znalazłem!
Gdzie?
A nie, to jakiś gościu wykopał.
To ja jak już.
Skąd ja, gdzie ja jestem, to są y, kawałki końca świata.
Tak. Ja cię widzę. Tylko że ty w ogóle tutaj pochodni nie masz, człowieku.
No bo nie chcę marnować węgla.
Bo ja marnuję i zrobiłem.
No cześć.
Ja też mam, o matko, to...
Ja mam... Brakuje mi kilka żelaza. Kilka.
Ja mogę sobie zrobić diaksowy hełm jeszcze.
A możesz mi dać jedno, jeden diak, jednego diak...
Daj mi trzy, daj mi trzy żelaza.
A po co?
Chyba potrzebuję na kilo.
Poczekaj, ja muszę przepalić sobie to wszystko teraz.
Wiesz, że oni mogą w każdej chwili do nas przyjść chyba.
Nie, nie mogą.
Tak, mogą.
To następnie.
Nie, a skąd wiesz, że nasz takim nie jest odliczany czas?
Mi się przepala.
Kiedy, będzie, kiedy będziemy mieć już mniej więcej zbroję, to na nich pójdziemy, żeby ich potem zaskoczyć. Chyba jak się będzie dało. Ale nie, bo tutaj nie ma żadnego czasu. Daj mi, daj mi, daj mi trzy żelaza.
Nie są. Chyba, że musimy się do, do ten.
Daj mi trzy żelaza i dam ten diaks.
Y, trzy żelaza nie przetopiło się jeszcze.
To przed to niech ci się przytopi.
Dobra, masz.
O matko, gdzie ja wpadłem? Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
To ja wpadłem do jakiejś dziurki.
Dobra. No chodź tu.
Ja się idę, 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 idę.
Patrz. Daj diaksa. I gdzie to? I tak się robi interesy.
No. Tylko że diaks jest ważniejszy, ja ci dałem po przyjacielsku i to jeszcze na niskiej cenie.
Na niskiej cenie.
No, za jeden, za trzy żelaza to jest.
Jak to zrobić teraz? Bo tutaj jest żelazo, ale ono jest dokładnie koło tej...
Ten gościu zamurował, co on zrobił? I ten gościu w ogóle zrobił gdzieś... Co ten gościu tutaj zrobił, ludzie?
On się muruje jakby co.
On, on tutaj zakończył grę. W tym, w tym kąciku. O, diaks kolejny. Nadrobione.
Dobra, ja już robię sobie i ty.
Ja już mam.
Znaczy, ja muszę zrobić najpierw miecz.
No to ja już mam diaksowy.
Gdzie jest crafting? Tu jest crafting.
Ja mam już diaksowy.
Mi już to jest niepotrzebne. Mamy diamentowy miecz.
No ja mam. Specjalnie dlatego, że ci tam ten, ten, ten wiesz co.
Wiem, ja mam na razie tylko klatę ze zbroi.
Co? Ja już mam cały set, ja sobie diaksowy.
No bo mi się przepala.
Ja już sobie nawet mogę z Michał zrobić. Ym, wiesz. Mogę sobie zrobić.
Uuu. Yy, robię sobie tak swoje hełm. Albo nie, nie wiem, czy to warto. Chyba warto.
A mi na nic nie starczy. Bo dałem tobie te trzy żelaza. I ja, mi tylko starczy na buty i na klaty.
Tak? E, czekaj. Z tych liści <laughs> musi dropnąć jabłko. Z tych liści dropnie jabłko.
A masz jakieś ten żelazo?
Nie, czemu? Akurat wszystkie użyłem.
Bo mi jest potrzebne.
Tam znalazłem. Hop, mam żelazo.
No, a dasz mi?
A po co? Ja ci dam już trzy. No.
No, nie, ty mi nie dałeś. Znalazłem diamenta.
O matko, super.
A nie mam kilofa.
Co?
Znaczy, mam kilof, ale nie mam tego.
Czego nie? Dzięki.
Po co ci to potrzebne w ogóle?
<laughs> Z buta, z buta wjeżdżam. Było takie coś. Z buta, z buta wjeżdżam, wyłamuję drzwi i okna, kopię ci diamenta. Jakoś tak. Czekaj. Ja teraz zrobię na łuk.
Ludziska, on jest dziwny. Nie, właściwie powiem, ziomeczki, on jest dziwny. On, on miesza tą piosenkę.
Nie, bo no ja teraz, teraz ją zmieniłem.
Strasznie ją zmieniłeś.
To nie jest piosenka, to jest... To jest... Nie wiem, co to jest. To jest fajne. Pięknie. Ta buta.
No, skończył mi się jeden kilof, teraz mam drugi.
Dobra, ja, ja muszę jeszcze ten... Potrzebuję jeszcze trzy diaksy i idę na wojnę.
O ile znajdziesz ją.
Ja już nie potrzebuję w ogóle tego żelaza.
A rozkop twój piec, masz tam coś?
Nie, czemu?
A dałeś by mi chociaż żelazo jedno, bym miał hełm.
Masz jedno żelazo. Rzucam ci jedno żelazo. Nie mogę ci wrzucić do pieca, rzuciłem ci. Czy zniknie? Walka o życie. Tu leży, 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 u góry, tam leży. Ciekawe, czy go weźmie.
Ej, tam ktoś jest, czerwony tam jest.
Shift, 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 shift.
Czerwoni! Shiftuj, shiftuj.
I do góry, i do góry, i do góry. Kryj się, kryj się. Uciekam stąd, uciekam stąd.
Jak? Ja nie mogę uciec.
Ja uciekam górą.
Nie mam tyle itów. Nie jestem.
Ja uciekam górą. On cię znajdzie, jeszcze shifta, człowieku. Jest trzech. Pewnie mają swoją soja.
No oni muszą mieć co ja, wiesz.
No wiem. Domyśliłem się.
Czekaj, kopię, kopię do góry, kopię do góry się.
Też się kopię do góry.
Ja się zatkam.
Jak coś zaskacze? Ja się...
Zatykanie!
Na shifcie się kopię do góry.
Zatkałem się.
Gdzie oni są, co?
Shiftuj, nie widzisz ich?
No, ja już nie widzę, ja jestem bardzo wysoko u góry.
Bardzo wysoko. A jak coś znajdziesz, to mi powiedz.
Będziemy uciekać jak tchórze, czy walczyć? O!
Ja nie mogę walczyć.
A my będziemy tylko pod ziemią, bo to u góry nic nie ma. U góry jest bedrock.
Czyli musimy do nich iść. Idziesz do nich?
Oni są w naszej bazie już.
Tak?
Znaczy są strasznie blisko.
No to czekaj, ja jestem u góry i powoli na nie będę iść, iść, a ty?
Ja nie wiem, ty by musiałeś się jakoś przekopać do nich.
Do ciebie ja się do nich kopię. Czekaj, powoli sobie będę uciekał. Ciekawe, czy będę...
Czekaj, widzę ich, widzę. Jest czerwony.
Tak?
Ej! Trzech na nas idzie.
No wiem, ich jest trzech przecież. Ej, czekaj, musimy zrobić wiaderko i wziąć tę lawę.
Nie mam lawy.
No jest lawa przecież, a wiaderko się zrobi łatwo. Ale oni, oni, oni nie wiedzą, że my tu jesteśmy. Oni nie wiedzą, że my tu jesteśmy, oni tam kopią dalej.
Ale z, już znajdą za chwilę naszą bazę.
O.
Jeden z nich znajdzie.
No wiesz.
Bo jest blisko.
A gdzie ja jestem? Jestem też blisko.
Czekaj, yy, gdzie ty jesteś? Znajdź mnie.
A gdzie, czekaj, bo ty trzymasz... Czekaj, trzymaj tego shifta.
O, znalazłem twojego kobla.
Co?
Znalazłem twojego kobla.
Nie wiem, czy tego... Dobra, to wiem, gdzie jesteś.
Czekaj, kopię to. Kopię ciągle. Jestem koło bedrocka jakiegoś.
U góry?
Mhm.
Oj, tutaj jesteś blisko mnie. E, e.
I tu jakieś tunely są.
To czekaj, w...
O, widzę. Poczekaj, widzę cię. Cześć, cześć, cześć. Jestem za tobą.
O, czekaj, czekaj. Gdzie jest, gdzie jest nasza baza?
Tu są oni. Patrz, widzisz ich?
Wiem, wiem. Oni się tu kopią? Nie.
Oni już są blisko. Chodź, kopiemy się.
Gdzie jest nasza baza, powiedz? Ej, gdzie jest nasza baza?
My na nich wyjdziemy od ten.
Właśnie ja tu się kopałem.
W ogóle, ziomeczki, teraz będzie ostateczna bitwa. Chodź, przekopuj się do nich. Postaw pochodnie.
Że ja się będę przekopywał, posuń się.
Ty masz lepszy. To będziemy dwoma tunelami, ja się przekopuję moim. Ja jestem nad nimi.
To... Już?
Mhm.
Ale dokładnie nad nimi, czy obok?
Obok nich jestem.
Obok.
O, cześć.
<laughs> I teraz nie wiem, gdzie oni są. O, tam. Oni nie trzymają wszyscy...
O, o, biegną tu, biegną. Czekaj. Tu jest, tu jest.
Czekaj.
Biegnie tu. Jest w naszej bazie.
Że, no to zamurujemy drzwi, zamurujemy. Gdzie, czy, czy, czy z tyłu koblowałeś?
Mhm.
Kobluj, kobluj, kobluj. I mów, czy on idzie, mów, czy on idzie, ja się do niego kopię. Oto jednego załatwimy.
Ale ja tam zakoblowałem nasze przejście.
Ty kobluj pierwsze. Patrz, my go, my go po prostu z tego, z tyłu zakop dedniemy. O, kolejny diaks.
Ja jestem pod jednym z nich. Nad.
Wiem, ja też.
Ja na jednego... O, cześć!
Tego, tego tam zostaw, tego tam zostaw. A my pójdziemy dalej. Ja mam diaksy trzy. Jakbym miałem cztery diaksy, to bym sobie zrobił ten.
Poczekaj, zł- ten jeszcze postawię ten.
Ale nie, my na tego jednego idziemy, tak?
Na tego jednego idziemy.
Kliknę tego jednego.
Ale wtedy wszyscy się zaalarmują, znajdą się.
Ej, on ucieka!
Ciota z niego. Jest pod nami!
Co?
Pod nami!
O, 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 czekaj.
Oni mają tunele.
Zrób, zrób mi crafting, zrób mi crafting.
Po co? Ale to by musiałem shifta ten.
Y, y.
Oni też nacisnęli shifta.
Tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Ej, tutaj idzie ktoś. Tu ktoś idzie.
Ten zły.
Ktoś tu idzie. Nie dasz mi butów.
No, uciekaj, uciekaj, powoli, uciekaj.
Daj mi buty.
Wycofuj się, wycofuj się, masz.
Daj mi but. A nie, ja mam.
Szybko, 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 szybko. Ma, masz to, masz to, masz to. I...
Ej, nie mam craftinga.
Ma, ma, masz crafting, masz crafting, masz crafting. No, masz crafting, ja go przyjmę na klatę. On tam jest, on tam jest, sam, sam chyba. No weź, weź to craftuj sobie. Szybko.
Spodnie mam. Dobra, jest dobrze. Ja trzymam miecz przy.
A, złoty miecz to zrób. Znaczy złoty, złotą tę. Wiesz co. Yy, ha.
Aha, no, no.
Szybko, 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 szybko. Chodź, nie, czekaj, ja się przekopuję na dół.
To będzie ostateczna walka. Dobra.
Mi już się kończy ten. Już się, o, jest, jestem prawie dokładnie na, pod nim.
No wiem, widzę.
Fajnie.
Dawno ja się tak nie biłem już.
Dlatego chciałem z tobą ćwiczyć.
Ej, poczekaj. Ej! Nie jest tutaj. Cicho. Ej, światło tam jest.
Wiem, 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 wiem.
Ziemia.
On tu, on tam ma, oni to znaleźli, oni znaleźli to, co ja ci mówiłem. Gdzie on jest tam? On jest złota, on ma enchanting, on ma, ej, bigo, biją, biją, biją. Trzymaj shifta, biją.
Zabiłem ją.
Wie się? Chroń mnie, chroń mnie, chroń mnie, ja enchantuję, ja enchantuję.
Ej, tu jest gościu. Gościu tu jest.
Gdzie?
Nie, nie ma.
Mów mi, czy oni idą, mów mi, czy oni idą. Mów coś.
Szybko, oni mają shifta. Nie wiem, ze której strony idą. Poczekaj, ja zenchantuję też sobie miecz.
Te, no to nie, no to szybko enchantuję, to enchantuję, to enchantuję.
Pogromca nie umarł, super.
Też. Tu ma jakąś złotą klatę w ogóle. Jak chcesz to ma tam są jakieś.
Nie, nie mam, nie mam jej takiego tego. Ej, tu jest wodospad. Chodź.
Ja właśnie o tym ci mówiłem. To jest to, to, to miał pingwin.
Chodź tu, chodź tu.
To jest to, co miał pingwin. Dokładnie to. Czekaj, ja jeszcze to zenchantuję, ja jeszcze to zenchantuję. Dobra, mam wszystko zenchantowane.
Skrzynka, faktycznie.
Wiem, bo oni tu, oni tu właśnie się kopali tam, gdzieś mówiłem, to jest dokładnie to, co było u pingwina na odcinku.
Chodź, chodź, szybko. To będzie epicki odcinek. Tylko strasznie długi. Tu, tu są skrzynie.
Zdiak. Jak to? Weź, weź.
Nie ma tu nic cennego takiego.
Ej.
Książkę mam tylko z Morastoną.
Mam dwa, mam dwa diaksy, ile masz diaksów?
Poczekaj, chodź. Ja jeden.
To, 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 czekaj, połączymy się i zrobimy może tobie jakieś budki.
Nie, y, jak już to hełm.
A ty nawet hełmu nie masz.
Nie, ja mam złoty.
No właśnie.
No.
Ja, nam wystarczy jeszcze jeden diaks, nam, nam wystarczy.
Ej, poczekaj. Nie, ja myślałem, że tu ktoś jest. Edek tu jest.
On tu jest, on tu jest, on tu jest, ja z nim biję. On ma swoją klatę, on ma swoją klatę, on ma swoją klatę.
Gdzie?
O, uderzam go, uderzam go.
Dedłeś?
No, uderzam go. I
Uważaj, tam ktoś będzie. O, tu jest, tu jest! Idziemy na niego.
nie, ty na niego idź. Ja mam H P, ja mam H P. Na niego na razie idź, czekaj.
Tu rozkopię to.
Bo, ej, czekaj, czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź do mnie, ja, o, ja ci dam miecz fajny.
Chronię tyłek. On tu ciągle chodzi pod nami.
Idź na niego, idź na niego.
Nad, pod nami, no.
Idziemy.
O, tu jest, tu jest. Poczekaj. Chodź.
Mogę ci dać, ej, czekaj, pa, masz, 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 masz.
On tu rozkopuję coś. Nie potrzebuję.
Ty.
Rozkop to. Czekaj, rozkop, rozkop.
On tu jest. Wygraliśmy.
Wygraliśmy!
Wygrałem.
Tak więc to było na tyle.
Wygrałem. Na razie, pa.
Subskrybujcie, łapkujcie ten film i cześć!
Pa. Super.